Cześć, ja jestem Norbert i powróciłem z YouTube'em i będę miał dla was nową serię. Czy chcecie, żeby na tym telewizorze pojawiło się GTA na moim kanale? Czy chcecie? Na Xboxie wiem, że może tam moją twarz widać, ale ja raczej jej nie widać. No więc nie będzie jej widać. Tak się nie dowiecie, ale pewnie część osób wie. Ale tak, pokażę wam w ogóle moje GTA, bo jest kilka GTA, ale to jest akurat GTA na Xboxa, tak jak się spodziewaliście. Bo pokazywałem wam Xboxa wcześniej. Tylko żeby złapało coś kamera. Że nie. Tutaj jest wszystko tak właściwie. Tylko tutaj nie jest inna gra, nieważne jaka. I jest mapka, no i te inne. Tak, w mojej wersji takie. Jeśli chcecie, to dawajcie łapkę w górę i piszcie w komentarzach. Na razie.